Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oto program dnia na dzień dzisiejszy. Szanowny Wielki Książę Królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików Fryderyk wprowadził na terenie całego państwa króliczego stan wojenny, aby uratować demokrację i przyszłość Wielkiego Księstwa Królików i aby zachować wszystkich obywateli w szczęściu i bezpieczeństwie. Dzięki bohaterskim rozkazom szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka zostali zlikwidowani wszyscy antykróliczy zdrajcy, partia ekoterrorystów, zdradzieccy imperialiści kniaziowscy czy najbardziej niebezpieczni zdrajcy z Unii Rolniczej i Unitatu Uszackiego. Wszyscy oni zostali bohatersko pokonani przez Armię Kniaziowską i Policję Kniaziowską. Tym samym szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk poświęcał się w zupełności przywracaniem bezpieczeństwa, porządku, szczęścia i dobrobytu dla wszystkich mieszkańców Wielkiego Księstwa Królików poprzez likwidację wszelakich zdrajców wewnętrznych, którzy próbowali zniszczyć od środka dobrze działające państwo królicze. Niestety, szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk zdał sobie sprawę, iż demokracja w Wielkim Księstwie Królików już nie lśni, tak jak on zrobił to, aby lśniła mocno i emanowała na cały świat w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy objął stanowisko Wielkiego Księcia Królików. Dlatego uznał, że trzeba działać szybko, na tyle szybko, aby Wielkie Księstwo Królików odzyskało swoją prawdziwą króliczą demokrację. Dlatego z inicjatywy szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka została założona Zjednoczona Partia Królików, która w samym swoim powstaniem zjednoczyła już sobie trzy różne grupy społeczne: Partię Fryżokrzyżowców, współpracowników szanownego marszałka Fryderyka oraz samorządowców, a był to dopiero pierwszy dzień i początek Zjednoczonej Partii Królików i jej bohaterskiej drogi triumfów. Niedługo później do Zjednoczonej Partii Królików przyłączyły się dwie kolejne organizacje polityczne: Przymierze Samoobrony Wielkiego Księstwa oraz Stronnictwo Wiejskie.
Następne dni mijały, a kolejne frakcje polityczne jednoczyły się pod sztandarem najlepszego wyboru dla wszystkich królików, Zjednoczonej Partii Królików, partii, która powstała z inicjatywy szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka. Część polityków Rady Sumologicznej, w tym sam przewodniczący, przyłączyli się do Zjednoczonej Partii Królików, a inne organizacje polityczne, uznając, że Zjednoczona Partia Królików jest najlepszym wyborem, dokonały deklaracji samorozwiązania i przestały istnieć, oddając wszystkich swoich wyborców w ręce najlepszego wyboru demokracji króliczej, Zjednoczonej Partii Królików. Tak właśnie Zjednoczona Partia Królików stała się faktycznie zjednoczona i królicza. Pod swoim sztandarem zjednoczyła wszystkie poglądy polityczne, od centrystów przez lewicę aż po prawicę. Wszystkie króliki, niezależnie od stanu zamieszkania, poglądów politycznych, wykonywanego zawodu czy ilości majątku, to nieważne. Zjednoczona Partia Królików wszystkimi się interesowała i wszystkimi się interesuje. Przełomowym wydarzeniem nowej, lepszej króliczej demokracji był pierwszy plenarny zjazd wszystkich członków Zjednoczonej Partii Królików, na której został wybrany lider tej partii. Został nim wybór najlepszy, który od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i wcześniej udowodnił wszystkim obywatelom Wielkiego Księstwa Królików, że nadaje się najlepiej na zarząd państwem króliczym. Szanowny Wielki Książę Królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików Fryderyk, lider Zjednoczonej Partii Królików, który co najpiękniejsze został wybrany wszystkimi głosami zgromadzonych na sali, co pokazuje, jak Zjednoczona Partia Królików, czyli partia, która jednoczy pod swoim sztandarem wszystkie króliki, wybrała szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka, co pokazuje wielkie poparcie narodowe wobec polityki, którą prowadzi szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk ze strony wszystkich obywateli i obywatelek. Decyzja o tym, aby szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk został liderem Zjednoczonej Partii Króliczej, doprowadziła do wielkiego ataku euforii na wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa Królików, którzy licznie wyszli na ulice swoich miast, miasteczek i wsi, aby podziękować plenum Zjednoczonej Partii Królików za wybrane tak wielkiego królika, szanownego marszałka Fryderyka na lidera partii, która jednoczy wszystkie króliki. To udowadnia fakt, iż wszystkie króliki chcą Zjednoczonej Partii Królików. Dlatego już jutro, piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, potrzebne jest zjednoczenie narodowe, poparcie narodowe wobec głosowania nad Zjednoczoną Partią Królików. Drogi obywatelu Wielkiego Księstwa Królików, szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk dał nam demokrację i dał nam jedyną dobrą siłę demokratyczną, jaką jest Zjednoczona Partia Królików. Korzystajmy z tego i jutro wszystkie króliki niech ruszą do urn, aby zagłosować na Zjednoczoną Partię Królików.
Chora żona, leżąc całymi dniami, tygodniami na łóżku, leżała tak i myślała, jaka ona jest niezadowolona ze swojego męża, zdrowego męża, ponieważ on tylko pracuje, pracuje, pracuje poza domem. A gdzie tutaj robić w domu? Na nią wszystkie obowiązki spadają, a przecież ona taka chora. Dlatego, gdy zdrowy mąż przyszedł do niej rano ją przywitać, to ona powiedziała: jesteś zdrowy, a nic w domu nigdy nie robisz. Raz mi tylko coś ugotowałeś, coś tam kiedyś przyniesiesz, ale na co dzień to ja, biedna, chora kobieta, muszę wszystko wykonywać. Na to zdrowy mąż odpowiedział: chora żono, ale ty przecież poza domem nic nie robisz. Ja muszę pracować tyle czasu, tyle godzin dziennie, od rana do nocy, od wschodu do zachodu słońca, aby ciebie wyżywiać i uszczęśliwiać wszystkim, co cię tu otacza, i utrzymywać ten dom finansowo. Nie mogę już więcej pracować. Na to chora żona obrażona powiedziała: możesz i ja ci to teraz udowodnię. Chora żona, mimo że jest chora, nagle ożyła. Złapała zdrowego męża za uszy i potargała do, do kuchni, gdzie dała mu szarego mopa i powiedziała: myj podłogę, brudna jest, chora byłam, czasu nie miałam przez miesiąc posprzątać. Brudna jest, resztki jedzenia leżą, sprzątaj, sprzątaj. Zdrowy mąż usłużnie posprzątał podłogę. Następnie chora żona znowu jakby ożyła i złapała zdrowego męża za uszy, przytargając go do salonu, gdzie dała mu różową szmatkę nawiniętą na badyl i powiedziała: widzisz, ile tu kurzu? Chyba z kwartał tutaj nie odkurzałam z tych wszystkich półek. Ja nie miałam czasu, ja nie miałam siły, ja ledwo żyłam, ja się starałam przeżyć w ogóle dla ciebie, aby robić ci nadzieję na to, że masz taką dobrą, normalną rodzinę ze swoją ukochaną żoną, więc się lepiej teraz odwdzięcz i posprzątaj, odkurz cały salon. Zdrowy mąż wszystko usłużnie posprzątał. Później jeszcze posprzątał całą sypialnię, gdy na końcu chora żona stanęła na środku dywanu w salonie i powiedziała: o, jestem taka zmęczona, tyle dzisiaj mówiłam, tyle dzisiaj prosiłam i się na kolanach błagałam. Ja teraz się położę, a ty mnie powlachruj tą książką. A zdrowy mąż usłużnie ją ochładzał, bo było ciepło. Morał z tego taki, że pracując poza domem nie wolno zapominać, żeby także dom posprzątać.
Kniaziowska Agencja Prasowa w Gazecie Kniaziowskiej informuje. Jutro głosuj na Zjednoczoną Partię Królików. Szanowny Wielki Książę, marszałek, lider Fryderyk dał królikom demokrację. Genialny marszałek również dał nam jedyną siłę, która jest w stanie sprawić, że Wielkie Księstwo będzie dostatnie i szczęśliwe. Jest to Zjednoczona Partia Królików. Dlatego już jutro, obywatelu, korzystaj z demokracji danej przez Wielkiego Księcia Fryderyka i zagłosuj na jedyną dobrą drogę, Zjednoczoną Partię Królików. Niebo błękitnieje, trawa zielenieje, gdy szczęśliwe króliki dumne z poparcia dla Zjednoczonej Partii Królików. Zjednoczona Partia Królików, bądź lojalny, ona ci wszystko da. Ona taka wspaniała, bowiem liderem wielki książę Fryderyk i przywódcę Rudolfa ma. Silna gospodarka, stabilna praca, to partia oferuje ci. Ona ciepły i bezpieczny dom ci da. Zjednoczona Partia Królików, bądź lojalny, ona ci wszystko da. Ona taka wspaniała, bowiem liderem wielki książę Fryderyk i przywódcę Rudolfa ma. Zjednoczona Partia Królików, dobrobytu siłą, a Armia Kniaziowska jej ręką bezpieczeństwa, obejmującą wszystko. Zjednoczona Partia Królików, bądź lojalny, ona wszystko ci da. Ona taka wspaniała, bowiem liderem wielki książę Fryderyk i przywódcę Rudolfa ma. Dzień dobry, zapraszam na program U konkurencji, gdzie przeglądamy ramówki telewizyjne północno-koreańskiej telewizji centralnej K C T V. Tłumaczymy to przez tłumacz Google, mogą wystąpić pewne trudności w tłumaczeniu. Zaczynamy więc. dziewiąta szesnaście. Opinia telewizyjna. Polityka Partii Pracy Korei opiera się na nauce i zwycięstwie. Odcinek czwarty. dziewiąta trzydzieści osiem. Seria obserwacji. Szlachetny skarb chwały. Odwiedź Międzynarodową Wystawę Przyjaźni. Odcinek sto dwudziesty siódmy. dziewiąta czterdzieści trzy. Kompilacja wprowadzenia seryjnego. Nasza partia żyje wiecznie. Rewolucyjni wojownicy. Kim Hee-gu, były zastępca dyrektora Komitetu Centralnej Partii Pracy Korei. dziesiąta dwadzieścia cztery. Kompleksowa edycja. Płomienie masowego ruchu rosną. dziesiąta pięćdziesiąt cztery. Kompilacja wstępu. Droga, którą podążyła grupa patriotyczna. Trzeci rewolucyjny Czerwonych Flag. Pjongpiang miasto. Transmisja i dystrybucja departament.
Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk. Dał nam Zjednoczoną Partię Królików, aby ona zwyciężała dla wszystkich królików. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk od początku swojej władzy jako wielki książę królików od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku walczy o dobro, szczęście i dobrobyt wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa Królików. Niezależnie od wszystkiego i jaki ten królik jest, to szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk walczy o jego sprawę. Dlatego ukochany marszałek Fryderyk, chcąc powiększyć siłę wrażenia dobrocią i miłością wszystkich królików, utworzył Zjednoczoną Partię Królików. Ta partia jest jedyną dobrą siłą, która da królikom państwo dobrobytu, tak wyczekiwane przez wszystkich obywateli. Dlatego to właśnie nic dziwnego, że tak wielki królik jak szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk został liderem Zjednoczonej Partii Królików. A jeżeli wszyscy obywatele chcą faktycznie państwa dobrobytu, to niech jutro pójdą do urn i zagłosują na Zjednoczoną Partię Królików. Szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików, walczył o dobrą i sprawiedliwą demokrację w państwie króliczym już od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dobry wieczór, szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk od objęcia swojej władzy w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczął wielki projekt demokratyzacji państwa króliczego, które przed jego rządami, podobnie tak jak teraz Bydgoszcz czy Warszawa, byli, była dyktaturą, komunistyczną dyktaturą. Szanowny wielki książę, marszałek Fryderyk doprowadził, że już po paru miesiącach od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku państwo królicze było w pełni demokratyczne. Niestety przez ostatnie miesiące pełne zdrajców i próby zniszczenia króliczej demokracji, ta właśnie utarła się i nie błysła już tak ona jak wcześniej. Dlatego szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk stworzył dla nas, dla królików, Zjednoczoną Partię Królików, która będzie o nas walczyć, jeżeli dostanie nas, wszystkich królików, głosy już jutro. Dlatego zróbmy to dla szanownego wielkiego księcia lidera Fryderyka, który walczył o sprawę demokracji już od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Ministerstwo Rolnictwa informuje, spadły ceny towarów żywnościowych.
Ministerstwo Rolnictwa informuje, iż spadek cen towarów spożywczych głównie obejmuje towary spożywcze, które są obecnie objęte kartkami. Tak też podając te zadowalające wyniki gospodarcze w procentach wygląda sytuacja następująco. Marchew cena spadła o jedenaście procent, siano o szesnaście procent, pietruszka o dziewięć procent, selera naciowego o cztery procent. Melisa czternaście procent, pokrzywa piętnaście procent i dwa najbardziej zadowalające wyniki, sałata siedemnaście procent oraz truskawki dwadzieścia jeden procent. Ambasador Republiki Gdańskiej mówił o możliwości zwiększenia i usilnienia umów handlowych z Wielkim Księstwem Królików. Ambasador Republiki Gdańskiej w Wielkim Księstwie Królików na swojej konferencji prasowej, która odbyła się w dniu dzisiejszym, w imieniu rządu Republiki Gdańskiej wyraził opinię, iż Republika Gdańska chce zacieśnić współpracę handlową z Wielkim Księstwem Królików w wielu sferach, między innymi w przemyśle lekkim, czyli żywnościowym czy odzieżowym, ponieważ tego brakuje w Republice Gdańskiej. Zjednoczona Partia Królików to najlepszy wybór dla każdego obywatela. Szanowny Wielki Książę Królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk, dał królikom prawdziwą, dobrą i szlachetną demokrację oraz silną siłę, która da królikom dobrobyt, Zjednoczoną Partię Królików. Twój głos, drogi obywatelu lub obywatelko Wielkiego Księstwa Królików, w dniu jutrzejszym, niedzielę piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przyniesie nadzieję na dobrobyt, szczęście, prawo i sprawiedliwość oraz bezpieczeństwo dla wszystkich, dla wszystkich królików, jeśli zagłosujesz na Zjednoczoną Partię Królików, partię, która przyniesie wolność wszystkim obywatelom państwa króliczego. Informacje zagraniczne. Dobry wieczór. Baseniarystyczna dyktatura bydgoska jako państwo posiadało tylko jedną fabrykę chemiczną na cały wielki kraj. Była to fabryka chemiczna, która produkowała chlor, niezbędny do utrzymania basenów, tak ważne w ideologii baseniarystycznej panującej w dyktaturze bydgoskiej. W dniu dzisiejszym jednakże przez pogłębiające się problemy przemysłowe w Bydgoszczy doszło do oficjalnej likwidacji tej fabryki, która produkowała element niezbędny do dalszego trwania dyktaturalnej partii w Bydgoszczy, a więc do utrzymania czystości basenu. Najprawdopodobniej upadek tego właśnie zakładu chemicznego doprowadzi do upadku obecnego gabinetu rządowego w Bydgoszczy, który się zmieni na inne baseniary. Królicze światowe informacje zakończone.
Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk wprowadził swoim dekretem stan wojenny na czas nieokreślony na terenie całego Wielkiego Księstwa Królików. Jak się okazało, była to decyzja bohaterska i historyczna na przestrzeni całej historii Wielkiego Księstwa Królików. Ona właśnie doprowadziła do powrotu porządku w Wielkim Księstwie Królików i przyniosła wyzwolenie, wyzwolenie demokratyczne poprzez powstanie Zjednoczonej Partii Królików. Już w swoim przemówieniu szanowny wielki książę marszałek Fryderyk, które rozpoczęło stan wojenny w Wielkim Księstwie Królików, marszałek Fryderyk mówił, iż ta decyzja odwróci nieodwracalną możliwość upadku Wielkiego Księstwa Królików, która byłaby spowodowana przez zdrajców z antykróliczych zdradzieckich partii Unii Rolniczej i Unitatu Uszackiego. Bohaterska Armia Kniaziowska i Policja Kniaziowska pod dowództwem ukochanego, najdroższego, szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka idealnie wykonała swoje rozkazy, dokonując aresztowań i likwidacji Unitatu Uszczackiego i Unii Rolniczej, przynosząc królikom wyzwolenie od zdrajców. Ale szanowny wielki książę marszałek Fryderyk na tym nie poprzestał. Rozpoczął on przygotowania i inicjatywę do powstania Zjednoczonej Partii Królików, która przyniesie królikom wyzwolenie i dobrobyt. Tak też się stało, gdy pewnego słonecznego dnia w Kajzerogradzie na Zamku Kniaziowskim podpisana została deklaracja utworzenia Zjednoczonej Partii Królików. I to było ostateczne wyzwolenie Wielkiego Księstwa Królików spod jakiegokolwiek zła. Niedługo później wszystkie organizacje polityczne albo przyłączyły się do Zjednoczonej Partii Królików, albo dokonały samorozwiązania, tak aby pokazać swoim wyborcom, że teraz najlepszą drogą jest Zjednoczona Partia Królików. Kiedy już nadszedł ten moment, że wszystkie stronnictwa polityczne zjednoczyły się pod sztandarem najlepszego wyboru dla wszystkich królików Zjednoczonej Partii Królików, szanowny wielki książę marszałek Fryderyk wystąpił na antenie telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota, informując, iż znosi stan wojenny, ponieważ wszystkie jego cele, bohaterskie cele, zostały zrealizowane, a Wielkie Księstwo Królików jest teraz wyzwolone. Podsumowując, stan wojenny przyniósł Wielkiemu Księstwu Królików wyzwolenie, które będzie trwało na kolejne tysiąclecia, dzięki szanownemu Wielkiemu Księciu Marszałkowi Liderowi Fryderykowi.
Późna wiosna w Wielkim Księstwie Królików. Wszystko już tak bardzo zielone, wpadające niektóre rośliny w ciemny zieleń, a niektóre rośliny za to opływające różnego rodzaju kolorytem, już kwitną, już dają plony, a dają plony także i truskawki. Rośliny, które dają życie, bo jedzenie, obywatelom Wielkiego Księstwa Królików. I to właśnie czerwiec jest z nimi kojarzony, gdy trwają ich największe zbiory. Teraz możemy Państwu opowiedzieć o faktach, które przyniósł ze sobą rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli jak bardzo całe Wielkie Księstwo Królików truskawkami się oblepiło. Tegoroczne zbiory truskawek, tak jak co roku, rozpoczęły się już na początku czerwca. Wtedy Państwa na antenie telewizji kniaziowskiej już informowaliśmy, że zbiory truskawek są ogromne, a był to dopiero zbiorów początek, kiedy jeszcze wiele krzaczków truskawek miało zielone truskawki, niezdatne do ostatecznego zbioru. Teraz, kiedy jesteśmy już na półmetku miesiąca czerwca, możemy Państwu więcej powiedzieć na temat tegorocznych zbiórek truskawek, które są faktycznie ogromne. Tak prezentują się pola truskawek, tych jeszcze grządek truskawek, które nie zostały wyzbierane przez rolników i pracowników, którzy zbierają wielkie ilości truskawek. Więc krzaczki są oblepione czerwonym kolorem. W tym roku, mimo zimnego maja, truskawki bardzo dobrze obrodziły w owoce truskawkowe, dzięki czemu już teraz, na półmetku miesiąca, wszystkie magazyny w całym kraju są truskawkami zapełnione, a Ministerstwo Rolnictwa podaje, iż cena truskawek spadła o dwadzieścia jeden procent. Tak, to prawda. Maj w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym był faktycznie zimny. Nawet można byłoby powiedzieć, był bardzo zimny, bo połowa maja, połowa nocy majowych była przymrozkami, jak normalnie noce majowe to jest dziesięć, jak jest taki bardzo ciepły rok, to piętnaście stopni Celsjusza, a nie przymrozki. Takie rzeczy normalnie się nie zdarzają. Później w trakcie dnia stopni było na przykład siedem. Był taki tydzień, gdzie stopni w ciągu maja było między pięć a dziesięć stopni w najcieplejszym punkcie dnia. To było chore jak na maj. Na szczęście wszystkie królicze uprawy przetrwały i teraz możemy oglądać mnogość truskawek, a w późniejszych okresach tego roku mnogość innego rodzaju zbóż czy owoców, które daje królicza ziemia. Jestem w posiadaniu dwóch hektarów ziemi, z czego cały jeden hektar przeznaczyłem na truskawki, ponieważ uważam się za specjalistę w tej kwestii. Ten rok, mimo zimnego maja, by to i tak był bardzo udany. Wszystko dzięki bohaterskim reformom rolniczym danym przez szanownego wielkiego księcia, marszałka lidera Fryderyka.
Po prawej stronie widzimy wielki sukces ukochanego marszałka Fryderyka, kosze, z której truskawki aż się wylewają. Połowa z hektara truskawek, które mam, zostały już wycięte. Truskawek zielonych praktycznie już nie ma. Jeszcze połowa została do przerobienia, żeby je wszystkie wyciąć truskawki, ozebrać z owoców truskawkowych i magazyny będą w stu procentach pełne. Dobry wieczór, szanowny książę koronny, następca tronu, generał Armii Kniaziowskiej, przywódca Rudolf. W dniu wczorajszym wygłosił przemówienie, w którym zwraca uwagę na kryzys mieszkaniowy w Wielkim Księstwie Królików. Szanowny przywódca Rudolf w swoim przemówieniu mówił o problemach, jakim jest kryzys mieszkaniowy, a także problemy mieszkalnicze i budownictwo w Wielkim Księstwie Królików. Szanowny przywódca Rudolf słusznie zauważył, iż obywatele Wielkiego Księstwa Królików w większości nie mieszkają w mieszkaniach na swoją króliczą miarę, na miarę wielkiego państwa, jakim jest Wielkie Księstwo Królików. Ponieważ większość budynków jest drewnianych, a nawet więcej, powstają całe drewniane dzielnice, takie jak Fryszgiągde w Kajzerogradzie, które mają ogromną liczbę populacji, w przypadku Fryszgiągde dziewięćset tysięcy. Należy to zmienić i rozpocząć budownictwo betonowe, ceglane, ale nie drewniane. Prezydent miasta stołecznego Kajzerogradu, członek Zjednoczonej Partii Królików, mówił dzisiaj na Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie o potrzebie głosowania na Zjednoczoną Partię Królików. Drodzy mieszkańcy i mieszkanki miasta stołecznego Kajzerogradu, Zjednoczona Partia Królików to najlepsza droga dla Wielkiego Księstwa Królików i tą właśnie drogą powinni podążać wszyscy obywatele i mieszkańcy Wielkiego Księstwa Królików. Dlatego bardzo Was proszę, aby jutro, w niedzielę piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, udać się do urn i zagłosować na najlepszą drogę, przyszłość państwa króliczego, Zjednoczoną Partię Królików. Kajzerogradzka dzielnica Fryszgiągde szybko się rozbudowuje. Szybkość, z jaką powiększa się Fryszgiągde, jest bardzo zadowalająca. Jednakże tak samo jak szanowny przywódca Rudolf mówił, sama dzielnica ze względu na jej drewniany charakter nie jest na miarę współczesnego Wielkiego Księstwa Królików i należy to zmienić. Monitor kniaziowski zakończony. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.